Ostrykieł posiada dość dużą głowę, na której osadzone są żółte oczy, róg nosowy między nozdrzami oraz charakterystyczna dla gatunku para rogów na szczycie głowy. Ma również mnóstwo małych i ostrych zębów, a szczęka ujawnia mało widoczny przodozgryz. Posiada masywny, zaokrąglony korpus, a także dwie pary łap. Pierwsza jest bardzo mała, natomiast druga większa, mocno zbudowana i służy mu do chodzenia. Wzdłuż jego grzbietu biegnie rząd kolców. Jego ogon przypomina maczugę najeżoną różnorakimi kolcami. Nieznane jest naturalne siedlisko ostrykłów. Poznani przedstawiciele tego gatunku zamieszkiwali smocze sanktuarium. Ostrykieł jest smokiem aktywnym, co rzadko spotykane w klasie kamiennej. Jest wybredny pod względem pożywienia, a jego ulubionym przysmakiem są geody, niewielkie fragmenty minerałów tworzące się w skałach. Oswojony wydaje się niezwykle łagodny w stosunku do innych smoków i ludzi. Nieznana jest metoda tresury ostrykła. Prawdopodobnie, jak w przypadku innych gatunków, należy zdobyć jego zaufanie poprzez ofiarowanie przysmaku bądź pomoc. Ostrykieł zieje zwyczajnymi, pomarańczowymi płomieniami. Może uformować je w strumień lub rozpalić w paszczy i używać niczym pochodni, co można zaobserwować w drugiej części filmu. Jego oryginalna nazwa to zlepek słów ukraść, zwędzić oraz kieł. Budową przypomina nieco ceratozaura lub tyranozaura. Jeden ze smoków tego gatunku stracił nogę przez pułapkę Drago. Według książki smok ten należy do klasy ognistej. Gryzie geody, czasem pozostawiając przy tym odłamki kryształu. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to zostaw komentarz o treści Ostry Kieł.